Re-Plast Unią Oświęcim, a JKH GKS Jastrzębie. GKS Tychy wyrównał stan rywalizacji również. 59 Roman Rac, 13 Egis w składzie. Bramkarze to z numerem 90. Ale jak mówiłem, stan rywalizacji bardzo, bardzo pasjonujące te play-off. Szwach wrócił do drużyny z Jastrzębia. Martin Kasperlik wykluczony po bardzo złośliwym faulu. No i teraz ta siła napędowa drużyny trenera Kalabergi, aktywnych kibiców, a teraz rozpoczyna się od pierwszej minuty doping całej. No widać, że tu znów pressingiem Jastrzębianie, od razu Kasperlik pokazał, że dzisiaj będzie tutaj kluczowym graczem. Mistrzowie Polski, z lewej strony Roman Rac. Dobrze teraz do Kasperlika, Martin Kasperlik podbił ten krążek jeszcze z lewej strony, niczym Carson we wczorajszym meczu. Krzemień odjechał bramkę, szukał tam kolegów i teraz Stasienko, ale Parkanem doskonale obronił i jest gol! Stasienko, jeszcze podanie do Prusaka, z tego co widzę. Młody Adrian Prusak cieszy się. Zobaczcie Państwo na powtórkę i znów oszalała oświęcimska hala. Dobre podanie na dobrą pozycję otrzymał tutaj Prusak i nie zastanawiał się, ze środka uderzył teraz w środku. Paweł Jelszański czeka tutaj, przeszkadza Sandersowi Jelszański, ale dobrze, Sanders zostawił parkan przy słupku, jeszcze szansa, jeszcze za strony słupka i dalej mamy 1-0 dla gospodarzy. Rac. Strzelenie krążka i chyba bramka, tak, dotknął tego krążka jeszcze, patrzę i mamy bramkę. Mamy bramkę dla Jastrzębia. Zobaczcie Państwo. Dobrze, Bondaruk uruchomił szybki atak. Nalewajka, Nalewajka, tam przeszkadzał mu cały czas Apalkowi. Krążek, protestuje publiczność. Dobre teraz rozegranie i wyszedł Martin Kasperlik na solową sytuację. I przy krążku. Krążek dla Jastrzębia. Jest Chorzelski na drugą stronę. Podbity ten krążek, wydawało się, że Szyk, ale znów Daniel Oriechin. Gdzieś tam jeszcze ten krążek z lewej strony, wydawało się, że Ilija Strielcowa, ten miał trochę miejsca. Strielcow, zablokowane uderzenie, jeszcze dobitka. No i tylko tutaj obeszli się smakiem oświęcimscy tifosi na lodowisku przy Chemików 4. Ależ teraz bramka! Aż nie wiem, co powiedzieć. Patryka Nechwatala, zobaczcie Państwo na powtórce, wrzucenie krążka i prosta guma do odbioru do raka. Odbił się mu gdzieś tam z dolnej części. Teraz wystrzelić krążek. Pognał tutaj Łukasz Nalewajka, jest dwóch Jastrzębian. Odbił teraz uderzenie Daniła Palkowa. Już Jastrzębie teraz przejęło krążek. Kradnie cenne sekundy, 40 sekund. Jeszcze w przewadze! Ależ bramka! Ależ bramka, proszę Państwa, w osłabieniu. Górny, ależ gol! Zadźwięczała tam jeszcze w osłabieniu. Zobaczmy.
Przymierzył i tak uderzył krążek od lewego słupka. Nie miał szansy Kasperlik. Ale Stasienko przejął krążek, ale źle go rozegrał i strzał tutaj. No i nie odebrali mu krążka Jastrzębianie. Strzał znów Farfocel, wydawało się, że winąć materiał. Jeszcze raz Państwo widzą powtórkę z naszej kamery. Ten krążek podskoczył, no był gdzieś tam w drugiej. Rozłożone ręce, mu tam rac, ale przejął krążek jeszcze Strielcow, jeszcze 7 sekund. Strielcow, ale prosto w Nechwatala. No i rozpoczynamy trzecią tercję. Do Carsona. Carson nie zdecydował się. Da Costa na strzał, oddał jeszcze do Carsona. Wrzucił krążek Paś w stronę bramki Kowalówki. Carson przejął krążek. Carson z backhandu! Ależ bramka! Ależ bramka Carsona! Proszę Państwa, niczym we wczorajszym meczu Wiktor Carson, bramkarza Patryka Nechwatala, bramkarza z Jastrzębia i Carson jak na razie, Wiktor Carson bohaterem Unii Oświęcim. Nie ma dnia dzisiaj Patryk Nechwatal. Jeszcze Jastrzębianie, wrzucenie krążka. Wypuszczenie teraz nie przejął go, przejął go jednak Strielcow. Strielcow, jest bramka, atakowany Strielcow, utrzymał się przy krążku i jeszcze gdzieś tam Strielcow tu był atakowany, przeszkadzali mu zawodnicy, tak, między parkanami. Rzucenie krążka, jeszcze Kans, Kowalówka w opałach, ale za bramkę Sebastian Kowalówka, przed bramkę jest strzał, wydawało mi się, że tam chyba słupek był. Rozrysowuje swoim jeszcze zawodnicy Unii tutaj. Proszę, zobaczcie Państwo, jak bawią się Oświęcimianie w trzeciej tercji. Plast miasta, prezesa Krama i teraz szansa na bramkę, ależ teraz chyba zadzwonił słupek, z tego co widziałem, mocne uderzenie z lewej, tą bramkę Szewczenko. Jest dobre podanie, ale Razgalz nie mógł strzelić w pierwszym tempie na niebieską. Petarda, ale niecelna, Bachalejszy. I jeszcze strzał z dystansu i 4-2 wygrywają Oświęcimianie. Były emocje, myślę, że nie mniejsze niż we wczorajszym meczu, chociaż Unii Oświęcim już ustawiają się na środku, aby podziękować swoim ulubionym.